Witam wszystkich serdecznie na kanale o lampach ciśnieniowych. Trochę czasu minęło od nagrania ostatniego filmu, no ale był to czas bardzo aktywny. Powstało forum lampyciśnieniowe.pl, na które Was oczywiście zapraszam. Jeżeli macie potrzebę zgłębienia tematyki, poznania kilku wyjątkowych pasjonatów, którzy chętnie podzielą się z Wami własną wiedzą, zapraszam, wejdźcie, zobaczcie. Na pewno warto zobaczyć te lampy, które tam są pokazywane. A dziś kolejny produkt, Vapalux M320, bądź Vapalux, jakby powiedzieli Anglicy. Lampa wojskowa przeznaczona dla armii brytyjskiej. Wzór od roku 68 roku po dzień dzisiejszy dostępny na rynkach światowych, przy czym aktualnie już produkcja koreańska, licencja została sprzedana na Półwysep Koreański, tam są te lampy ciągle produkowane. Wyjątkowa konstrukcja, bo przeznaczona do siateczek dwuotworowych. Automatycznie można powiedzieć, że problemy z transportem czy z trudniejszymi warunkami pracy to nie w tej lampie. Jak widać, ta siateczka jest wypalona, wygrzana na parowniku bezpośrednio, także bardzo fajna opcja. Tutaj ja tą siateczkę od razu mam możliwość Wam pokazania. To jest akurat siatka Tilleya Hub Mantle 164H. Świetnie się sprawdza w przypadku Vapaluxu. Fajnie się to zakłada, bo jest taki pierścień metalowy. No i tutaj sobie rozbierzemy tych kilka elementów. Pokażę Wam te serce tego całego układu, ten parownik. Tu akurat jeszcze taki pojemniczek na spirytus, który będziemy później zalewać. No i teraz bardzo fajnie właśnie widać ten parownik, przy czym nie jest to parownik oryginalny. Te oryginalne, czy ten oryginalny ja trzymam teraz w dłoni, no jest z nimi poważny problem, bo one są nierozbieralne niestety i z czasem, kiedy ten osad węglowy zaczyna nam się osadzać na ściankach, przestają prawidłowo funkcjonować. Anglicy mają na to jakiś patent, hartują to, próbują rozkruszyć ten osad węglowy. Mimo usilnych prób nie udało mi się tego zrobić, w związku z tym byłem zmuszony podmienić ten parownik. W Niemczech wytwarza je Dirk Friborg, także jeżeli macie problemy, warto do niego jak gdyby z tym tematem uderzyć. Bardzo fajna konstrukcja na częściach pelamowskich z wymiennymi dyszami. Można później to rozebrać, wyczyścić. Świetna, świetna opcja. No i co ważne, nie ma później problemu z naftami, bo niestety brytyjskie nafty są czystsze. Używanie takich europejskich, kontynentalnych kończy się tym, że te oryginalne parowniki, nawet jeżeli działają, no niestety po pewnym czasie ulegają deformacji i też nie da się znowu tego używać. Także pamiętajcie, Dirk Friborg robi coś takiego, warto takim tematem uderzyć bezpośrednio do niego. Teraz to, co musimy zrobić, to zalać sobie tutaj ten pojemnik.
Do pełnej wysokości, tak z 3 minuty musimy po prostu odczekać. To wszystko po prostu teraz montuję. Odpalamy. No i 3 minuty musimy lampę wygrzewać. Ja sobie to ustawię tutaj na piecu. 3 minuty, no i czekamy. Pierwotnie za projektem stała firma Willis & Bates. Po pierwszej wojnie światowej zaczęli dostarczać części do Petromaxów, do Erisia i Gretza, później również do Tilleya. No i przed drugą wojną światową wchodzą na rynek z własną marką, z Vapaluxem. Lampa, która chyba jest dobrze rozpoznawalna z tego okresu. No i w związku z tym później zamówienia publiczne dla wojska i tak do roku gdzieś chyba 97, kiedy ta licencja zostaje sprzedana Koreańczykom. Lampy chyba bardziej są kojarzone z barwą zieloną. Ta lampa była nawet pierwotnie srebrna, później jeszcze ktoś ją zamalował na zielono. Efekt raczej był tragiczny. W związku z tym postanowiłem zedrzeć całą tą farbę i spolerować to do czystego mosiądzu. No, efekt myślę, że całkiem przyjemny wizualnie, fajnie to wszystko wygląda. Powierzchnia lustrzana. Docelowo chyba jeszcze to jakoś zalakieruję, no bo jednak te ślady palcy później to tam zostają. Trzeba to znowu polerować, dużo, dużo z tym kombinacji. Polerowałem to taką śmieszną frezareczką. Warto przy takiej robocie sobie jednak coś takiego sprawić. No, ułatwia to jednak życie, nie? No, powoli nam się tutaj ładnie to wszystko wygrzewa. Aktualnie używam już innego paliwa, Zibro Premium. Nie udało mi się dostać tego Zibro Crystal, czyli tak naprawdę izoparafin, najczystszego paliwa, które można w zasadzie stosować w tych lampach. Zibro Crystal też nie jest zły, specjalnie nie czuć tej nafty czy tej parafiny w powietrzu. No ale na tych forach dyskusyjnych, szczególnie niemieckich, przebija się ten temat, że ten Zibro Crystal jest jednak tą opcją najciekawszą, najlepszą. Nie jestem w stanie znaleźć tego w Polsce, jakiekolwiek markety budowlane bym nie odwiedził, ciągle ten sam temat, no niestety brak tego paliwa, nie? Dobra. Zobaczmy sobie teraz tutaj. Oczywiście klasyczny tłoczek. Otworzymy tutaj zaworek. Tu również.
To sobie poczyścimy to jeszcze trochę. Okej. Zrobimy taki dość specyficzny rozruch. 4-5 razy pompniemy. Poczekamy, ona się powoli zacznie tam rozgrzewać. Na takim jałowym biegu trochę ją potrzymamy. I dopiero później już dopompujemy tak z 30 razy i ona będzie pracować wtedy pełną, pełną mocą. O, już mamy 3 minuty. Tutaj zakręcimy, tu również zamkniemy. Otwieramy. No, jak widać, ona zaczyna delikatnie się oczywiście ta siateczka żarzyć. Chwilę wyczekamy, niech ona się tam ładnie zacznie wygrzewać. Wzrośnie temperatura. Tu już trochę tego spirytusu jest na dnie tego zbiorniczka. Poczekamy chwilę, niech to się wypali do końca. No i całą tą lampę dopompujemy. Poza problemami z tymi parownikami ludzie też zgłaszają problemy z tą górną częścią tej lampy, z tym mieszalnikiem. Wszystko tam zależy, jak cyrkuluje ten gaz, jak wymienia się z powietrzem. Niektórzy muszą jednak mieszać naftę z benzyną, jakieś przekombinowane opcje, także ogólnie no, lampa jest dosyć upierdliwa w użytkowaniu. Koniec końców po licznych jak gdyby tutaj przeróbkach no da się to postawić na nogi, ale no wszystko jest w zestawieniu z Petromaxem bardzo problematyczne, nie? Także wydaje mi się na dzień dzisiejszy, że w zestawieniu takich lamp wojskowych no petromax jest zdecydowanie ciekawszą konstrukcją.
Około 300 kandeli światła. No nie mamy jeszcze wieczoru, także w pełni nie zobaczymy intensywności tego światła. No nie jest nieźle, myślę, że to jest gdzieś w okolicach Petromaxów o mocy właśnie 250 kandeli. Fajne światło nastrojowe. Nie trzeba tam się też specjalnie napompować, jak w przypadku Petromaxów, to jest ewentualnie jakiś tam plus w zestawieniu. No i estetyka ciekawa, szczególnie właśnie w tej wersji mosiężnej. Fajnie to wszystko uroczo wygląda. Chwilę popatrzymy sobie jeszcze na tą lampę. Brytyjskie konstrukcje. Całkiem fajne, prawda? Fajnie to wygląda. No nic. Do usłyszenia i do zobaczenia na forum lampyciśnieniowe.pl. Hej!